Dobra, jak będziesz ready, to bądź ready <laughs> po prostu. <laughs> O Boże drogi, co to jest?
<laughs> No i zajebiście mask.
O kurde.
Finalize, o kurde, 100 tysięcy, dobra.
Znalazłem maskę dla Scrapboxa.
Very cool, I'm very ready.
No, a teraz jestem świnką.
A tak, to jest maska dla Scrapboxa, faktycznie.
Nie, to nie jest, <laughs> nie. Cześć, witam wszystkich moich starych, jak i nowych widzów, których ostatnio dużo przybyło. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim za zaufanie oraz za decyzję, którą podjęliście, czyli zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Chciałbym bardzo za to podziękować. I oczywiście przypominam o trwającym konkursie na moim kanale. Wszystko znajdziecie jakby w poprzednim odcinku oraz informacje na moim Discordzie. Linki znajdziecie również w opisie tego filmu. Zachęcam do dołączenia. I zapomniałem o tym wspomnieć, w niedzielę, w tę najbliższą niedzielę 26 września odbędzie się losowanie zwycięzców konkursu, także już niewiele czasu zostało, bo zostały około 2 dni, także śpieszcie się, osoby, które jeszcze nie zrobiły, a bardzo łatwo jest wziąć udział w konkursie i można coś wygrać. I losowanie odbędzie się na moim streamie w niedzielę na twitch.tv/shady_live, także zachęcam do zobaczenia i chciałbym jeszcze dodać, że osoby również będę wywoływał oczywiście na Discordzie oraz powiem to w następnym odcinku na YouTubie, tak żeby wszyscy doskonale wiedzieli, kto wygrał. No i poproszę zwycięzców o to, aby się do mnie zgłosili. A propos tego, dlaczego nie ma w tym filmie, który teraz oglądacie, mojej kamerki, był to odcinek nagrywany specjalnie na YouTube'a, nie był on wcześniej transmitowany na live'ach na moim Twitchu, także jest to specjalnie taki ekskluzywny dla was odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba, tak jak pozostałe, prawda? Także do zobaczenia i życzę miłego oglądania. Cześć.
Prawie dobrze.
Co?
Ty jesteś Shragma, byku.
Co on powiedział?
Że nie świnia, tylko Sigma jest, a on tak naprawdę Shragma male.
Co za Sigma?
Sigma to... Jakie takie dobre porównanie ci zrobić? Jaka jest taka najbardziej frajerowata osoba, jaką znasz?
No to chyba Mikołaj. Taki jeden.
No to wyobraź sobie, że taki ten Mikołaj jeden to jest Sigma male, co nie? Sigma. Po prostu jest Sigma male, no taki frajer, co nie?
Okej. Aha, okej, I see.
A taki na przykład jak ja, co nie? To wiesz, alpha male.
No. Alpha male.
<laughs>
Wiedziałem, że to powiesz. Po prostu już byłem pewien. I wygląda sytuacja teraz następująco.
Następująco.
Załóż maseczkę.
Maska założona.
Dobra, teraz 2 metry odstępu.
Dobra.
Trochę więcej niż 2. <laughs> Dobra. Czekaj, zamknę szybko drzwi.
Czekaj.
Zaraz jestem.
Nie, dobra, nie mogę tego robić. <laughs> Nawet w grze wideo, po prostu. Za duży Sigma move, wiesz co chodzi. Mama ci wejdzie zaraz do pokoju i zobaczy coś takiego. O kurde, Shady!
Dobra, wróciłem. Okej, mamy kartę. Zapakuj go na wynos.
Aha, bardzo. Dobra.
No.
Yeah. Czekaj, słabo. Słaby i...
Wow.
Yeah.
Wow.
Okay.
Musisz podskoczyć też. Jezu. Założę się, że jak ja to wezmę, to za pierwszym razem to zrobię.
Dobra, tutaj nie flexuj, bo... Coś tam, trajektoria jest. Idzie tam Sasibaka na daleko.
Co się pak...
Sasibaka na daleko.
A jak go podrzucę.
Bierz go, bierz go, bierz. O kurwa. <laughs> O kurde.
<laughs> Bierz go, bierz go. Nie, nie wiem.
Skanuj, skanuj.
Nie mogę go przeskanować. Jak ty go przeskanowałeś?
Dobra. Bejku. Trzeba pomyśleć. Pana.
<laughs> Trzeba pomyśleć. Co? Co? To co? To tak jak? To tak nie działa.
Ona była skrauczowana, więc insta headshot poleciał w główkę.
Ale wy ty fy.
No.
Shotguny mają jakąś mniejszą penetrację.
Nie, po prostu ja mam dużą penę. Patrz, ja od razu mamonę znajdę, ja ty nic. Ty nic.
Znalazłem mamonę przecież.
Ty nic.
Jest.
Ty nic.
A ty nic. Jakbym mamę słyszał.
Wow.
Gruby idzie.
Assemble the cage.
Gruby przyszedł pimbek pomocy.
Granat!
O!
Dobrze idzie.
<laughs> Dobrze idzie.
<laughs> No, dobrze idzie.
Nie wygląda! Trochę nie wygląda.
Dobrze, dobrze jest.
Dobrze jest. <laughs> Zarobiście. O Boże. Mam 4 pociski, stary.
Spokojnie, Shady, ja mam 120. I aim byka.
<laughs> Ej, myka.
<laughs> Dobra, zajebiste. Dobra, to są wszystkie.
Dobra. Dobra, snajpera z shotguna. O kurde. Jak umarłem, to nie żyję.
Zdjąłem.
Jeszcze jeden był.
Faktycznie.
<laughs> Faktycznie.
Dobrze.
You ready? Co to było w ogóle? To było tak, czy nie?
Sorry, byku, dmuchałem na no, odszedłem tam od komputera, myślałem, że mi nie wykryje.
O Boże.
Plus tamtą beretą jest taki, że ma pierdylion amunicji.
Dobra. Teraz, synek, idę zobaczyć, czy...
Jest. Ja.
Wszystko pod kontrolą, tak jak mówiłem, wszystko pod kontrolą. Ej, Pimbek, pomóż, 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 pomóż!
Dobra, ty... <laughs> Jak?
Jak on mnie nie widzi? I co jest za kule?
Very bad, Mr. O kurde. Szybko, dobra. Poczekaj, bo ja muszę pójść szybko tam na tył i zabić tych...
Czekaj. Nie, nikogo nie zabijaj, wszystko jest git, wszystko jest git.
Zabij szybko cywilianów, jak widzisz. Nie, ja już idę na tył i zabiję tych cywili, co tam są.
Pod kontrolą, pod kontrolą. Calculated, calculated, to prawda? Calculated.
Dobra, ja też odpowiadam, wiesz, tej osoby raźniej.
<laughs> Dwa głosy na jednym pagerze, wszystko dobrze, nie ma żadnych intruzów, git, git, git good.
Raźniej będzie.
Opie.
Jezu, ktoś już na... A nie wiem, jest która. Która jest?
Godzina 20. Przestań wiercić, bo ci tam przejdę.
Ja teraz będę musiał piły użyć, żeby otworzyć te bankomaty, co nie? I to zrobi trochę hałasu, także od razu możesz wyjść też na dwór i uciszać gości, którzy po prostu...
Owszem. Uciszać czy mordować?
Jak wolisz.
No to wolę nie tracić hajsu.
Dobra, to ja ich pomorduję od razu, tutaj jednego widzę.
Aha, <laughs> okej, zajebiste.
<laughs>
Chcę zobaczyć security.
No w sumie.
Dlaczego, skąd te krzyki?
O jest!
<laughs>
<laughs> Co się tu stało? O mój Boże.
Jeden granat, jeden granat.
Jeden granat! Masz tu torbę do zaniesienia.
Zaraz będę niósł. Ja jestem szybki, bo jestem czarny. Dobra.
Ja to nagrywam.
O kurde. <laughs> Dobra, <laughs> widzowie, I am very sorry, I am very sorry.
<laughs>
Byku, ja nie wiem, ile właśnie achievementów dostałem, ale cały czas się wyświetlają. O, przestały.
Przestałem. Pana co? O.
Iron very bad. Panat.
O, patrz co ten dostanie. <laughs>
<laughs> Cholera. Wow. Kurde, Houston, co robisz?
Houston ma problem.
A nie, to jest Hoxton, kurwa. Nie, ja pierdolę.
<laughs> Houston.
Dobra, rozbij szybę.
Co?
Rozbij szybę. To jest moja taktyka, rozbij szybę.
Nie.
Rozbij szybę.
Tu nie ma szyby chyba.
Rozbij szybę.
To ale...
Rozbij.
Nie ma szyby.
Widzisz? Rozbite.
Ja
Widzisz ten sedes?
Tak.
To tutaj masz taki, jakby taki sim. Nie wiem, jak po polsku to się mówi. Sim. S-E-A-M. Jak po polsku to się mówi?
<laughs> Na razie to wygląda tak, jakbyś wkładał łeb do komórki klozetowej.
Sim. Sim. Jak się mówi o sim? Chryste Panie. Byku, ja mam do ciebie pytanie.
Ten drugim skrzydłem.
Czy masz otwarte okno i po prostu słychać dzieci z placu zabaw, czy...
Tak.
Okej.
<laughs> A jaka była druga opcja?
Nie masz.
Miałeś powiedzieć trzy?
Czy przetrzymujesz w piwnicy?
<laughs> Tak, to za oknem. Masz pozdrowienia od Sawiego.
Aha, okej. Dzięki. <laughs>
Pozdrów Pimpka i Dolawer 6XDD.
XDD, to napisz mu Pimbek pozdrawia XDD R6, R6-owe pozdrowienia sport.
Czekaj, powtórz.
Pimbek pozdrawia XDD R6-owe pozdrowienia XDD sport.
Sport?
Sport. Druga wiadomość. Druga wiadomość.
No.
Powodzenia w twoich sportowych osiągnięciach, sportowy świrze. Gotowe? Pozdrowienia w twoich sportowych sukcesach, sportowy świrze.
Osiągnięciach powiedziałeś.
Jeden ten sam jest.
Kurde, to jest jaki obraz! Hopie!
Screena rób, wysyłaj.
<laughs> Stary, to jest dopiero obraz. I pimbek w tle, let's go, <laughs> jak sobie depcze i tupta, co nie?
Idzie w twoją stronę guard. Very bad.
Mhm, dobra. Dzięki, że go zaznaczyłeś, teraz ja się znacznie pewnie.
Teraz będzie... Bejku.
Teraz przechodzę mu za pleckami. Masz tu obraz, bierz go, byczku!
<laughs> Jaki ślepak, no.
<laughs> Ślep. Dobra.
Jak można być tak ślepym? Naprawdę, wada wzroku większa niż ja. How?
Najlepsze jest to, że chłop nawet nie zauważył, że obrazy jakieś zniknęły.
O, by the... <laughs> Nie, nie mogę tak traszokować.
Wow, już coś o mnie, te?
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Wow. Bo jeden ochroniarz tam został do zabicia.
I am cringing. <laughs> Kurwa, nie to chciałem powiedzieć.
Co? O, tu jest ochroniarz.
Chciałem powiedzieć... Cholera, cholera, to się wytnie.
Co ty chciałeś powiedzieć?
To... Chciałem powiedzieć I am cringing bitches i <laughs> bitch, bitch i tak.
<laughs> Tutaj jeszcze jest obraz. Mam.
No i zajebiste, no to jeżeli zostaniesz wykryty, to gratuluję. No i teraz guard mnie odciął.
Nie patrzyłeś kamerę. <laughs> Dobra, dasz radę, byku. Ja.
<laughs> Wow.
<laughs>
Bo w toalecie jest, nie mogę wyjść. Ja już mogę kupić jakieś teraz secondary, to jakie secondary polecasz mi na głośno?
Głośno.
No.
No to polecam ci.
Combat 40 mm grenade launcher.
<laughs> Okej.
Boże, ty skinów nie masz! Pepego!
Dobra, streamer, ty tam weź się tam, wiesz co, ho?
Ma.
Mam pomysł, mam pomysł.
What the
Co?
One less cloaker in the world.
On z wentylacji tu przyszedł!
O kurde. Chłop się zwentował?
Tak! Sasibaka!
O, duży czarny buldożer.
Wow, Shady.
No bo... Co?
Tutaj wychodzą prawdziwe demony Shady'ego.
Nie, no...
Rasizm, faszyzm, no,
Jak to? Co? Jaki faszyzm?
seksizm.
Przecież sam go widzisz.
Zwykły człowiek.
Zwykły człowiek. No ale ja jego strój opisałem.
Dobra, dobra, Shady, bez takich, bo tam zaraz się zadymisz. Wiesz co, nie wiem, jak ja żyję, nawet nie widzę, żebym miał życie, ale jakoś żyję.
Nawet nie widzę, żebym miał. A faktycznie.
No.
Hey, that's pretty good.
Siema widzowie, z tej strony Pimbek. Shady'ego nie ma. Witam. Zajebisty tu jest. Się akcja dzieje, dymy są.
On nie wie, on nie słyszy. Czat, on nie wie. Na odcinku dopiero się dowie.
Zabawa.
<laughs> Czy zabawa? KC Pimbek. Dobra, już jestem.
Siema.
To jest co?
Nic. <laughs>